W Polsce istnieje język, o którym prawie nikt nie słyszał. No chyba że te około 20-30 tysięcy ludzi, które nim mówi. A mowa ta używana jest na Polesiu i Podlasiu. I warto podkreślić, że to nie jest to samo. Tu jest Podlasie, a tu jest Polesie. To język pogranicza i jest to mieszanka języka ukraińskiego, białoruskiego i polskiego. Gwara podlaska albo język chachłacki, a użytkownicy tego języka mówią często, że mówią po prostu
po swojemu.
Po swojemu.
A brzmi on tak.
Пушла Каська жита жати, забула ся серпа взяти. Чим же тебе буду жати? Буду в борозні лежати. Легла в борозну глубоку, щоб не бачив ніхто збоку.
Język ten niestety zanika, ale można go usłyszeć jeszcze w niektórych wsiach i miejscowościach, aczkolwiek mówią w nim głównie starsze osoby. Ale nie tylko.
Я є Олічка, я народилась тут на Підлаша, я є з сюл. В мене вдома говорилось по-свойому.
Moje babcie i dziadkowie również znają język chachłacki, aczkolwiek w domu mówią już tylko w języku polskim. Słyszeliście wcześniej o tym języku? A może w waszych regionach mówi się innym językiem niż polski? Dajcie znać w komentarzach i zaobserwujcie po więcej.